Też nie zawsze jakby liczba ludzi jest najważniejsza, ale to, że w ogóle pokażemy gdzieś tam na to, że nie zgadzamy się na męczenie tych zwierząt, na to, co tam się dzieje w tych cyrkach z nimi. Także no, mimo wszystko i tak nas trochę jest i będziemy rozmawiać z ludźmi, rozdawać ulotki i właśnie pokazywać to, że cyrk może być też bez zwierząt. Te zwierzęta wielokrotnie są gdzieś zabierane jak z natury, jeśli są jeszcze małe. Są e, często brutalnie tresowane, gdzieś specjaliści, behawioryści zwierzęcy e, są z tym zgodni, że tresura zwierząt e, w cyrku jakby jest, jest prowadzona na zasadzie wzmocnienia negatywnego, czyli zwierzę jest karane, jeśli zrobi coś nie tak. To nie wygląda tak, jak tresujemy pieska i dajemy mu smakołyka za to, jak gdzieś tam usiądzie czy coś, tylko właśnie zwierzęta to robią, bo się boją. Boją się uderzeń, boją się tego, że właśnie gdzieś tam zostaną uderzone, kopnięte. Żyją w ciasnych klatkach, przyczepach, karmione są często niewłaściwie, także no to nie są warunki dla zwierząt. Chcemy cyrku opartego na talencie ludzi, na sztuczkach wykonywanych przez ludzi i taki cyrk jest najbardziej w porządku i największe cyrki na świecie, najbardziej znane i też z największymi zarobkami właśnie nie mają zwierząt i mimo tego właśnie są bardzo popularne.